Siemanko, siemanko, z tej strony Squllowski na was w kolejnym odcinku Margonem Randomizer na moim kanale. To już właściwie w przedostatnim odcinku tej właśnie serii. Dzisiaj sobie wbijemy 160 level, założymy nową legendę w moim ekwipunku, czyli ten pierek z ogra stalowego pazura. I ponadto utrudnimy sobie ten odcinek jakimś ciekawym wyzwaniem. Ja zachęcam was standardowo do stawienia łapki w górę, komentarzyka, ale już teraz nie z wyzwaniami dotyczące wbijania levela, bo planuję coś grubszego. I subskrypcji na tym kanale, a ja bez zbędnego przedłużania lecę z odcinkiem. Jesteśmy już przy kole wyzwania, widzicie, zostały nam dwa wyzwania, tak naprawdę tylko dwa wyzwania nam zostały i teraz tak naprawdę będziemy sobie losować to wyzwanie, więc uwaga, siup! Exp bez dodatków. No, to będzie, w sumie mówię to samo co tydzień, co zawsze, znaczy się nie, bo co tydzień, że to będzie ciekawe wyzwanie, no ale zobaczymy, jak mi wyjdzie, więc teraz widzimy się już w gierce. A oczywiście pozdrawiam serdecznie osobę, która to napisała. No, exp bez dodatków, kurde, no to będzie przekichane trochę, tylko czekajcie, właśnie widzę, że mi się jeszcze tutaj respi Furion, więc sobie na niego logniemy. Wejdziemy na incognito kartę i tam będziemy expić. <laughs> Jak widzicie, tutaj kryształki jakieś śmieszne. A teraz widzimy się już, gdy nie będę mieć żadnych dodatków. Dobra, jesteśmy już tutaj, jak widzicie, nie mam żadnych dodatków, totalnie żadnych. Możecie sobie nawet sprawdzić aktywne dodatki, no nie ma tu nic, naprawdę. Idziemy teraz expić nasz 156 level. Myślę, żeby ten level expić oczywiście teraz już na ograch, ale najpierw sobie odbierzemy w ogóle ciekawe questy, które możemy odebrać na ten level. Pokaż listę dostępnych dla mnie zadań i Ogrza Kawerna możemy sobie rozpocząć, więc idziemy rozpocząć sobie Ogrzą Kawernę. Oczywiście siup, to było w Nithal, bo Nithal ma tak naprawdę najbliżej. Siup, tutaj zakonnik równowagi, Ogrza Kawerna. Tak, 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 tak i siup i lecimy. Mam nadzieję, że mi wyjdzie to ekspienie, że nie będzie mi to jakoś zbytnio utrudniane. O Jezu, ale to będzie przerąbane, ja nic nie widzę, ja pierdzielę. Żeby nie walnął żadnej dwójki, ja nawet nie widzę, jakie mają grupy te ogry. No zobaczymy, ile razy się tu wywalę. Będzie ciekawe expik. To może ja wam zrobię już timelapsa i się widzimy, jak już skończę to expić, co? To by było dobre rozwiązanie, to by było dobre rozwiązanie, no. A i chciałbym jeszcze dodać, że sorry, że w poprzednim odcinku to expienie tylko korzystając z minimapy mi trochę nie wyszło, ale w połowie odcinka tak naprawdę o tym zapomniałem, bo liczyło się dla mnie, żeby to szybko zrobić, żeby był odcineczek, więc to był trochę taki odcinek na odpiernić się, za co serdecznie przepraszam. Ale myślę, że ten odcinek wam to wynagrodzi, bo jest dość ciekawy i myślę nawet trochę mocny, nie?
Dobra, my zakonnik równowagi zrobiliśmy już. I teraz idziemy go oddać, żeby wbić sobie 156 level w tym odcinku. Na razie tylko jeszcze posprzedajemy syfy Utuni oczywiście, czyli tradycyjnie wręcz można powiedzieć już. Dobra, czy tu coś mam jeszcze? Nie, ale tu mam tą legówę. Dobra, i teraz musimy pójść z buta do Tchuzal niestety, ponieważ nie ma żadnego teleporta na tej postaci. Furionek stoi, uwaga, bijemy go, cyk. Cyk. I dostaliśmy drogocenne kryształki. Dobra, jesteśmy już w Tchuzal oczywiście. Idziemy teraz szybko do Nithal odebrać questa i wbić 156 level. O, nawet szybko się ta gra załadowała, lol. <laughs> Dobra, i zakonniczek równowagi nadaje nam level 156. Proszę bardzo, awansowałem na kolejny poziom. I może teraz spróbujemy już nawet, mógłbym zaryzykować, spróbować na SK po prostu się tam bić, że tak powiem. Ale jestem debilem, że zacząłem od maga. Dobra, stary wstał i wraca na Ogrzą Kawernę jednak. Bo zdecydowałem, że tu nie ma sensu tam na SK jeszcze expić, jak widać. Widzimy się, jak będę expić już 100... Jak już będzie koniec levela 156. Dobra, chyba kolejny level jest wbijany, tak o. Zostało mi <laughs> tyle, nie wiem ile to jest. Widzę, że prawie pół M expa, czyli jakieś kilkanaście grupek, nie wiem, może mam 97, 98% i myślę, że sobie za chwilę dobijemy nasz level 157 i wraz z tym jak go wbijemy, może sobie spróbujemy zrobić jakiegoś fajnego questa, bo takie expienie jest trochę nudne, a myślę, że questik jakiś fajny, jakby był w miarę krótki, to by szybko wbił nam level 158, 159 i 160, nie? Mamy cały pasek, mam 16 tysięcy mi brakuje, dobra. No to na tej grupce już na pewno będzie level upik i awansowaliśmy na 157 level. Dozbijamy sobie tutaj, bo to jest taka mała mapka, dozbijamy sobie te kilka ogrów i pójdziemy szukać jakiegoś fajnego, ciekawego questa, którego będę robić, nie? Dobra, znalazłem questa. Quest nazywa się Odnajdź skradziony mieszek kapłanki Virgo. Więc teleportuję się teraz do bodajże Tornek, bo to było w Tornek się to ten tegował. A, kapłanka Virgo jest w świątyni czterech bóstw. Dobra, przepraszam, my bad, my bad. Dobra, tu ja wiedziałem, że ja ją skądś kojarzę, ale nie wiedziałem, że właśnie z tąd właśnie. O, jest, dobra. Coś się stało. Dobra, dobra, tutaj se musimy to i rozpoczęliśmy questa. Rozejrzyj się po świątyni, poszukaj jakichś śladów rabosia. Ja to przerzucę na drugi ten. Wschodnia piwnica, świątynna P1, plecak.
2,000 years later.
Dobra, ogólnie questik już jest zrobiony, tak naprawdę. Teraz idziemy go tak naprawdę odebrać tutaj. O Jezu, ile mi zajął. Nie polecam tego questa, bo ogólnie trwa strasznie długo. I uwaga, awansowałem na 158 level.
No i co tu dostałem? 3 złota, no i jakąś łzę bogini. Sorry za to auto, ale ogólnie nie potrafię wytrzymać w pokoju, jest za ciepło. I dobra. Ubierzemy sobie przy okazji teraz właśnie legendę, siup, proszę bardzo. Mamy nową legendę w ekwipunku, proszę bardzo. Może teraz nam się coś uda zdziałać na SK, zobaczmy. Jest i tryb incognito, czyli teraz tak naprawdę nie mamy żadnego tutaj niczego. No i teraz tak naprawdę będziemy... Widzimy się za chwilę! Dobra, już wstałem i idziemy expić teraz na ogry z powrotem jednak. Ale ogólnie też chciałem pozdrowić Kławka, którego nie zdążyłem pozdrowić w poprzednim odcinku, ponieważ obciąłem tamten materiał i teraz mi właśnie napisał komentarz, więc przepraszam cię, ziom. Już cię pozdrawiam, jesteś koksem, pamiętaj. Dobra, my idziemy na te ogry, nie? Chociaż czy ja mogę jeszcze jakiegoś questa? Nie, nie mogę questa. Dobra, walić, to idziemy na ogry. I widzimy się, jak skończę expić. Dobra, i właśnie wbijamy level 159, uwaga, cyk. I mamy 159 level plus 4 do intelektu. No i co, idziemy sobie sprzedać te rzeczy? Zaraz będziemy expić 160 level tak naprawdę już, nie? Dobra, i właśnie dobijam nasz level 160, więc uwaga, myk. I ostatnia grupka, myk. Proszę bardzo, 160 level. A ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subika dzwoneczkiem, komentarzyka z wyzwankiem, albo nie, dobra, nie, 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 nie trzeba już. No i narka.